Czy zbliża się potężne zniszczenie? Czy Ziemia musi przygotować się na zmiany, które mogą w ogromnym stopniu zmienić nasze życie? Jeszcze niedawno musieliśmy zmienić wszystko, kiedy nasz świat na pewien czas się zatrzymał, a my nie mogliśmy nawet wychodzić z domu. Czy teraz przed nami podobne albo nawet gorsze zmiany? Ten mężczyzna, jak twierdzi, przewiduje naprawdę mroczne wydarzenia, które co ciekawe mają zdarzyć się dosłownie za chwilę. 6 lutego 2023 roku trzęsienie ziemi o sile 7,8 w skali Richtera nawiedziło część Turcji i Syrii, odbierając życie co najmniej 51 tysiącom osób. Jednak 3 dni wcześniej Holender Frank Hoogerbeets napisał w twicie, który obejrzano ponad 50 milionów razy, prędzej czy później w tym regionie nastąpi trzęsienie ziemi o sile około 7,5. W filmie określił nawet, że może to nastąpić między 4 a 6 lutego. Na jakiej podstawie oparł tę prognozę? Jak twierdzi, za to trzęsienie ziemi odpowiada ułożenie Ziemi ze Słońcem i Merkurym, i Księżycem i Słońcem, które generowały na naszej planecie tak przyciągającą siłę, że zdeformowały skorupę ziemską, powodując trzęsienia Ziemi. Jednak chociaż naukowcy stwierdzili, że gwiazdy te były stosunkowo wyrównane w tych datach, wpływ planet takich jak Merkury był znikomy. Ponadto dodali, że przyciąganie grawitacyjne Księżyca i Słońca jest źródłem przypływów oceanicznych, a także deformacji gruntu, stałych przypływów. Ale statystyczna korelacja między trzęsieniem Ziemi a przypływami jest wyjątkowo słaba, więc nie ma szans, by Księżyc lub Merkury powodowały trzęsienia Ziemi. Jak więc ten człowiek, czyli Frank Hoogerbeets, otrzymuje swoje prognozy dotyczące przyszłości? Mężczyzna często jest określany jako potomek Nostradamusa. Może dlatego, że w swojej pracy, w przewidywaniu korzysta z podobnych technik jak Nostradamus, czyli astrologii, czyli wiedzy, według której planety, gwiazdy i cały kosmos wpływają na nasze życie. I fakt, jak wyglądało ułożenie planet i gwiazd, gdy przyszliśmy na świat, ma ogromny wpływ na nasze życie. To jedna z bardzo popularnych technik wróżbiarskich obok tarota czy numerologii. Ale warto wspomnieć, że potomek Nostradamusa ma jeszcze dużo więcej przepowiedni, które jego zdaniem już niedługo się wypełnią. Co więcej, podaje nawet przedział czasowy jednej z bardziej mrocznych wizji i okazuje się, że ta wizja ma wypełnić się już niedługo. Potomek Nostradamusa kieruje SSGEOS Institute, placówką, która zajmuje się przeglądem geometrii Układu Słonecznego i przewiduje pewne zdarzenia poprzez analizę położenia planet i naszego Księżyca. Tworzą one pewną konfigurację, które pozwalają wyciągnąć wnioski na najbliższą przyszłość. Specjalny program komputerowy, który stworzyli, szuka powiązań w datach i w położeniu planet na niebie, między mrocznymi wydarzeniami na Ziemi w przeszłości, próbując dopasować to do aktualnych zdarzeń.
Według potomka Nostradamusa zbliża się trzęsienie ziemi o magnitudzie bliskiej 9 stopni, ponieważ jego obecny model daje prawdopodobieństwo aż do 60%. Prawdopodobieństwo wystąpienia trzęsienia ziemi o sile większej niż szósta magnituda wynosi do 80%. Nie podał dokładnie lokalizacji, choć zaznaczył, że może to być gdzieś na Dalekim Wschodzie. W swoich przewidywaniach wymienił też Japonię, która może ulec wielkim zniszczeniom. Wizjoner opisał potężne tsunami, które będzie zmierzać do Tokio. A kiedy to ma się wydarzyć? No właśnie, i tu zaczyna się najmroczniejsza sprawa, bo wizjoner twierdzi, że będzie to zaraz i może się wydarzyć dosłownie w każdej chwili, ale jak twierdzi ta przepowiednia, spełni się do końca maja. Baba Wanga to z pewnością jedna z najbardziej tajemniczych wizjonerek świata. W 1923 roku kobieta na skutek potężnej wichury uległa wypadkowi i niestety straciła wzrok. Jak twierdziła potem, gdy wiatr ją atakował, ona czuła, że dotyka ją coś na głowie, jakby ktoś ją trzymał. Wanga przechodziła wiele zabiegów. Niestety ostatecznie całkowicie straciła zdolność widzenia. Wtedy właśnie skierowano ją do ośrodka dla niewidomych, gdzie zaczęło dziać się coś z nią niezwykłego. Kobieta coraz częściej słyszała głosy ludzi, których nikt nie słyszał poza nią samą. Pod koniec lat 30. Wanga zapadła na zapalenie opłucnej, na skutek zimna, jakiego doznała stojąc po zasiłek. Wtedy właśnie prawie straciła życie. Jednak ostatecznie wszystko skończyło się dobrze. Od mniej więcej tego czasu jej życie zmieniło się w jeszcze bardziej niezwykłe i tajemnicze. To wtedy odkryła, że choć straciła wzrok, to jednak widzi. Widzi o wiele więcej niż kiedyś. Dostrzega wydarzenia z przeszłości, ale też przyszłości. Pewnego dnia kobieta zaczęła mówić do innych niskim głosem mężczyzny i wyznała, kto straci życie w konflikcie, co kogo czeka i jaki będzie efekt konfliktu. Podała nawet datę początku konfliktu, wyznaczając go na 6 kwietnia. Jednak zupełnie nikt jej nie wierzył. Dopiero gdy nadszedł 6 kwietnia, jej słowa się spełniły. Ludzie przestali wątpić w jej moc. Kobieta miała przewidzieć ogrom wydarzeń, takich jak rozpad Związku Radzieckiego czy World Trade Center. Jasnowidzka odeszła w 1996, nie chcąc poddać się zabiegowi w związku z rakiem. Jednak Baba Wanga w swoich ostatnich dniach przepowiedziała, iż we Francji narodzi się tajemnicza dziewczyna. Dziewczyna, która odziedziczy jej dar jasnowidzenia i od teraz to ona będzie przekazywała przepowiednie i proroctwa. Proroctwo brzmiało: kiedy w nowym wieku Europa zapłonie ogniem, w samym sercu w mieście na dwóch wzgórzach, gdzie morze zalewało centralny plac, gdzie kiedyś nauczał sam Nostradamus, urodzi się wyjątkowa dziewczyna, która otrzyma wspaniały dar. Później dziewczyna o imieniu Kade Uber, która faktycznie według wielu osób posiadała niezwykłe zdolności, zadeklarowała się właśnie jako ta przepowiedziana dziewczyna.
Dziewczyna zyskała naprawdę ogromną popularność i ogrom osób uważa ją za dziedziczkę Baby Wangi. Nazywana jest także córką Baby Wangi. Podobnie jak Wanga, Francuska ma wrodzoną wadę genetyczną, w wyniku której traci słuch i wzrok. Proroczy dar jest trudny dla dziewczyny. Jej matka nie była od razu gotowa do ujawnienia go opinii publicznej. Pierwszą poważną przepowiednią było mroczne wydarzenie dla rodziny, odejście jej ojczyma. Nawiasem mówiąc, nie tak dawno podzieliła się swoją wizją najbliższej przyszłości ludzkości i opowiedziała, jaki będzie najbliższy czas. Jej przepowiednie są naprawdę niezwykłe. Od pewnego czasu obserwujemy na Ziemi jakby cykle mrocznych zdarzeń. Najpierw kontrowersje związane z uchodźcami z krajów muzułmańskich, którzy napływali masowo do Europy. Europa w tym czasie musiała wybierać między empatią a poczuciem bezpieczeństwa. Wiadomo było przecież, że razem z uczciwymi osobami, które naprawdę uciekały przed konfliktem, mogły napłynąć do Europy osoby fanatyczne, mroczne i złe, których zamiary nie będą miały nic wspólnego z dobrem, choć wielu z nich uważało, że wykonuje prawdziwe Boże plany. Gdy sytuacja z uchodźcami trochę się uspokoiła, zaraz świat zalała fala tajemniczego zaburzenia organizmu, które ogarnęło praktycznie cały świat i wszystko po prostu się zatrzymało. Straciliśmy wiele naszych przywilejów, rozrywek, był problem nawet ze zwykłym wyjściem z domu. Nasze życie zmieniło się o 180 stopni. Poza tym obawialiśmy się o nasze zdrowie, a nawet życie. Ludzie jeszcze bardziej oddalili się od siebie, obawiając się, że dana osoba przynosi to zaburzenie. Gdy jednak ta sytuacja zaczynała powoli się uspokajać, wydawało się, że już będzie lepiej. Nie było, bo zaraz wszystko zniszczyła sytuacja w Ukrainie, którą wywołała Rosja. Pierwszy raz od dawna Polska jest tak blisko konfliktu i cała Europa może być zagrożona, bo nigdy nie wiemy, co przyjdzie do głowy prezydentowi Rosji. Poza tym ciągle postępująca inflacja i wzrost cen w sklepach również nie pomaga. Niestety występuje coraz więcej mrocznych wydarzeń, których nie jesteśmy w stanie zatrzymać. Czy będzie wreszcie trochę spokoju? Okazuje się, że nie do końca, bo jak ujawniła wizjonerka Kade Uber, przed nami widzi ogień i wodę. Dziewczyna ujrzała erupcję wulkanu w pobliżu Alaski, jak i ogromną falę, która wywoła zniszczenie, jakich świat jeszcze nie widział. To niestety nie jest wszystko, gdyż dziewczyna twierdzi, że mieszkańcom wszystkich krajów świata czeka kolosalne, nieodwracalne zanieczyszczenie gleby i wody. Czyste, nietknięte naturalne zakątki planety będą coraz rzadsze, a ludzi w takim przypadku czeka całkowita utrata wody pitnej, co wywoła ogrom zaburzeń ciała oraz destabilizuje sytuację w wielu regionach, a także wywoła niepokoje społeczne i konflikty. Uber ujawniła, że mieszkańcy Ziemi znajdą się na krawędzi przetrwania. Wiele krajów upadnie lub rozpadnie się, a ci, którzy mieszkają na najbardziej zanieczyszczonych obszarach, będą próbowali je opuścić i znaleźć schronienie gdzie indziej. Ponadto Jasnowicka jest przekonana, że negatywna sytuacja w ekologii Ziemi może sprowokować aktywację starych zaburzeń organizmu, które dziesiątki i setki lat temu uważano za pokonane, a nawet wydobyć na powierzchnię zupełnie nowe dolegliwości, które jeszcze nie są znane ludzkości.
Jeśli nie zatrzymamy zanieczyszczenia i zniszczenia, jakie tworzymy na Ziemi, nasza planeta może zniknąć. Dziewczyna z Francji twierdzi też, że przed Rosją tajemnicze wydarzenia. Dziewczyna zapowiedziała koniec aktualnej Rosji i początek zupełnie nowej. Chodzi jej o to, że prezydent Rosji sam ma odejść ze swojego stanowiska, a w zamian pojawi się zupełnie nowa osoba, pod wieloma względami zupełnie przeciwieństwo. Co ciekawe, dziewczyna twierdzi, że ten nowy prezydent na nowo odbuduje stosunki z innymi krajami. Wyznaje dziewczyna, że będzie to szło bardzo powoli. Mało kto będzie chciał zaufać Rosji, ale ostatecznie z czasem świat spróbuje choć trochę zapomnieć o winach Rosji i ją zaakceptuje jako sojusznika. Ten nowy prezydent będzie niesamowicie różnił się od poprzedniego. Będzie spokojny, zrównoważony i będzie posiadał cechy prawdziwego lidera. Ta osoba zmieni dosłownie wszystko.
Niesamowite objawienie w polskim kościele. Link do nagrania w opisie.